Pięcioro graczy stanęło do pojedynku o ćwierć miliarda dinarów. Jedna zła odpowiedź, jesteś zmuszony pociągnąć za spust. Jeśli masz szczęście, pozostajesz w grze. Jeśli nie, nie zdążysz się nawet pożegnać i twój pierwszy błąd może być tym ostatnim. Oto rosyjska ruletka.
Symeon Fyketenowimow, Prisztina, Okręg Prisztyński. Kujsowo, mechanik. Felicja Karitowa-Dawaks, Zambrów, województwo podlaskie, Nowopolszcza, elektryk. Eryk Hamulcowy Blok, Turyn, prowincja Piemont, Włochy, listonosz. Witold Antonowy Kujow, Warszawa, województwo mazowieckie, Nowopolszcza, Gaboj. Henryk Falisty Młot, Lwów, obwód lwowski, Ukrainia, mechanik. Oto prowadzący rosyjskiej ruletki, Edward Keredewski.
Dobry wieczór, witamy w rosyjskiej ruletce. W grze, której zasady są bardzo proste. Albo znasz odpowiedź na pytanie i wygrywasz pieniądze, albo jej nie znasz i wpadasz do dziury. Przed nami cztery rundy, pięciu zawodników stoi na zapadniach i tylko jeden z nich wejdzie do finału i tam będzie miał szansę zagrać o ćwierć miliarda dinarów. Wcześniej jednak musi wyeliminować pozostałych rywali, pozbawiając jej gotówki i twardego gruntu pod stopami. Rozpoczynamy pierwszą rundę. Czy jesteś gotów, panie Symeonie? Tak. Pani Felicjo?
Tak.
Panie Eryku? Tak. Panie Witoldzie?
Jestem gotów, panie Edwardzie.
Panie Henryku? Tak. No to możemy zaczynać. W pierwszej rundzie mamy sześć pytań. Nie oznacza to, że wszystkie zostaną zadane. Jeżeli któryś z graczy się pomyli i odpuści nas, wtedy wcześniej przejdziemy do rundy drugiej. Każdy z zawodników otrzymują teraz po ćwierć miliona dinarów i taka jest stawka za każdą dobrą odpowiedź w tej rundzie. Z każdym kolejnym pytaniem rośnie liczba aktywnych pól o jeden, by w piątym pytaniu osiągnąć pięć pól. Za każdą poprawną odpowiedź otrzymujecie po ćwierć miliona dinarów. Wylosuję teraz zawodnika, który odpowie na pierwsze pytanie.
Pani Felicjo, wytypowałam cię na pani, więc ty odpowiadasz na pierwsze pytanie w tej rundzie i mamy jedno aktywne pole. Czy Celestyna w powieści Szósta klepka kocha rodzinę?
Wybieram Witolda.
Panie Witoldzie, oto dwie warianty. Tak, nie.
Tak.
Tak jest. Ćwierć miliona dinarów trafia na konto pana Witolda i teraz ma pół miliona dinarów. Następne pytanie i dwa aktywne pola. Zgreciekko topos oznacza?
Wybieram Henryka.
Panie Henryku, oto dwie warianty. Położenie, miejsce. Miejsce. To prawidłowa odpowiedź. Ćwierć miliona dinarów trafia na konto pana Henryka i teraz ma pół miliona dinarów. Następne pytanie i trzy aktywne pola. Ile lat trwał wojna trzydziestoletnia? Wybieram Symeona. Panie Symeonie, oto dwie warianty. dwadzieścia dwa, trzydzieści. trzydzieści. To prawidłowa odpowiedź. Ćwierć miliona dinarów trafia na konto pana Symeona i teraz ma pół miliona dinarów. Następne pytanie i cztery aktywne pola. Nazwa strofy trójwersowej w utworach, w których stanowi ona komponent całości to? Wybieram Eryka. Panie Eryku, oto dwie warianty. Tercet, hercet. Hercet. Niestety nie, tercet. Panie Eryku, ćwierć miliona dinarów wędrują na konto pana Symeona i teraz ma siedemset pięćdziesiąt tysięcy dinarów. Panie Eryku, zanim pociągniesz za spust, powiedz, czym się zajmujesz. Od dwunastu lat jestem listonoszem i rozniosę listy po całym Turyniu. Ile listów rozniosłeś w ciągu całego zawodu? Około setki tysięcy listów. W którym roku przeniosłeś się do Włoch? W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Ile zarabiasz? trzy miliony sto pięćdziesiąt tysięcy lir włoskich, czyli siedem tysięcy złotych, czyli siedemnaście i pół miliona dinarów. I na koniec, czy będziesz miał awans? Dopiero w dwa tysiące drugim roku.
Okej, koniec rozmowy, bo gramy w rosyjską ruletkę. Pan Eryk został wyeliminowany z gry. Koniec rundy pierwszej, za chwilę runda druga. W drugiej rundzie mamy podobną ilość pytań i nie oznacza to, że wszystkie zostaną zadane. Jeżeli któryś z graczy się pomyli i odpuści nas, wtedy wcześniej przejdziemy do rundy trzeciej. Za każdą prawidłową odpowiedź otrzymujecie po pół miliona dinarów. Oto stan konta. Felicja ma ćwierć miliona, Witold i Henryk po pół miliona, a Symeon siedemset pięćdziesiąt tysięcy dinarów. Symeon jest finansowym liderem, więc on odpowiada na pierwsze pytanie w tej rundzie i mamy jedno aktywne pole. Czy Białystok jest stolicą powiatu żyrardowskiego? Wybieram Witolda. Panie Witoldzie, oto trzy warianty. Żyrardów, tak, nie.
Żyrardów jest stolicą powiatu żyrardowskiego, więc odpowiedź brzmi nie.
To prawidłowa odpowiedź. Pół miliona dinarów trafia na konto pana Witolda i teraz ma milion dinarów. Następne pytanie i dwa aktywne pola. Jak nazywa się roztwór służący do analizy chemicznej do miareczkowania?
Wybieram Felicję.
Pani Felicjo, oto trzy warianty. Antymon, titrant, tiosiarczan sodu.
Titrant.
To prawidłowa odpowiedź. Pół miliona dinarów trafia na konto pani Felicji i teraz ma siedemset pięćdziesiąt tysięcy dinarów. Następne pytanie i trzy aktywne pola. Jakim ratunkiem jest dla drużyny pierścienia tak by Sauron nie panował nad światem?
Wybieram Symeona.
Panie Symeonie, oto trzy warianty. Zniszczenie pierścienia, odzyskanie pierścienia, stworzenie pierścienia.
Zniszczenie pierścienia. Tak jest. Pół miliona dinarów trafia na konto pana Symeona i teraz ma milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy dinarów. Następne pytanie i cztery aktywne pola. Jak nazywa się dysfunkcja turystyczna polegająca na przemianach struktury gospodarki? Wybieram Henryka. Panie Henryku, oto trzy warianty. Dysfunkcja hybrydowa, dysfunkcja ekonomiczna, dysfunkcja społeczna. pięć sekund decyzja, panie Henryku. Czas minął, dysfunkcja ekonomiczna. Panie Henryku, pół miliona dinarów trafia na konto pana Symeona i teraz ma milion siedemset pięćdziesiąt tysięcy dinarów. Panie Henryku, zanim pociągniesz za spust, powiedz, czym się zajmujesz. Od jedenastu lat jestem mechanikiem i pracuję w jednej z dzielnic w Lwowie. A dokładnie co robisz? Naprawiam różne samochody i wymieniamy części do starych samochodów. W którym roku zacząłeś pracować jako mechanik? W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w czasach transformacji politycznej? Czy w tym roku jeszcze istniało jako Ukraińska Republika Ludowa? Tak, do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Ile zarabiasz? dwadzieścia pięć tysięcy hrywien, czyli pięć tysięcy złotych, czyli dwanaście i pół miliona dinarów. I na koniec, czy jesteś gotów na cztery aktywne pola w tym teleturnieju? Tak. Okej, koniec rozmowy, bo gramy w rosyjską ruletkę. Zostajesz, panie Henryku. Teraz czytam przedostatnie pytanie w tej rundzie i mamy pięć aktywnych pól. Jak nazywa się następca Igora, założyciela Rusi? Wybieram Felicję. Pani Felicjo, oto trzy warianty. Andrzej Bogolubski, Mścisław, Światosław.
Światosław.
To prawidłowa odpowiedź. Pół miliona dinarów trafia na konto pani Felicji i teraz ma milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy dinarów. Czas na ostatnie pytanie w tej rundzie. Jaki wygład miała Julia w powieści Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty?
Wybieram Witolda.
Panie Witoldzie, oto trzy warianty. Młoda, piękna, rudowłosa kobieta, młoda, ładna, ciemnowłosa kobieta, stara, brzydka, siwowłosa kobieta.
Młoda, ładna, ciemnowłosa kobieta.
To prawidłowa odpowiedź. Pół miliona dinarów trafia na konto pana Witolda i teraz ma półtora miliona dinarów. Wyczerpaliśmy wszystkie pytania przewidziane do rundy drugiej. Oto stan konta. Henryk ma zero, Felicja milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy, Witold półtora miliona, a Symeon milion siedemset pięćdziesiąt tysięcy dinarów. Wylosuję teraz zawodnika, który odpadnie z gry oprócz Symeona, który ma najwięcej pieniędzy. Pan Henryk został wyeliminowany z gry. Koniec rundy drugiej, za chwilę runda trzecia. W trzeciej rundzie mamy podobną ilość pytań i nie oznacza to, że wszystkie zostaną zadane. Jeżeli któryś z graczy wrobi mnie w małpę i odpuści nas, wtedy wcześniej przejdziemy do rundy czwartej. Za każdą prawidłową odpowiedź otrzymują po siedemset pięćdziesiąt tysięcy dinarów. Oto stan konta. Felicja ma milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy, Witold półtora miliona, a Symeon milion siedemset pięćdziesiąt tysięcy dinarów. Symeon jest finansowym liderem, więc to on odpowiada na pierwsze pytanie w tej rundzie i mamy jedno aktywne pole. W którym roku Maria Teresa obrała męża Franciszka Stefana? Wybieram Witolda. Panie Witoldzie, oto cztery warianty. tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty czwarty, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty czwarty, tysiąc osiemset pierwszy, tysiąc siedemset czterdziesty piąty.
tysiąc siedemset czterdziesty piąty.
Tak jest. siedemset pięćdziesiąt tysięcy dinarów trafia na konto pana Witolda i teraz ma dwa miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy dinarów. Następne pytanie i dwa aktywne pola. Ile metrów wysokości ma wieża Eiffla?
Wybieram Felicję.
Pani Felicjo, oto cztery warianty. trzysta metrów, trzysta dwadzieścia cztery metrów, trzysta sześćdziesiąt dwa metrów, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć metrów.
trzysta dwadzieścia cztery metry.
To prawidłowa odpowiedź. siedemset pięćdziesiąt tysięcy dinarów trafia na konto pani Felicji i teraz ma dwa miliony dinarów. Następne pytanie i trzy aktywne pola. W którym roku podpisano ugodę hadziacką?
Wybieram Symeona.
Panie Symeonie, oto cztery warianty. tysiąc sześćset sześćdziesiąty pierwszy, tysiąc sześćset pięćdziesiąty ósmy, tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty czwarty, tysiąc sześćset trzydziesty trzeci. tysiąc sześćset pięćdziesiąty ósmy. To dobra odpowiedź. siedemset pięćdziesiąt tysięcy dinarów trafia na konto pana Symeona i teraz ma dwa i pół miliona dinarów. Następne pytanie i cztery aktywne pola. Jaki kolor ma chlorek sodu? Wybieram Felicję. Pani Felicjo, oto cztery warianty. Czerwony, fioletowy, biały, czarny.
Biały.
To dobra odpowiedź. siedemset pięćdziesiąt tysięcy dinarów trafia na konto pani Felicji i teraz ma dwa miliony siedemset pięćdziesiąt tysięcy dinarów. Następne pytanie i pięć aktywnych pól. Ile pogłów kozich będą wynosić od dwa tysiące piątego roku w Polsce?
Wybieram Symeona.
Panie Symeonie, oto cztery warianty. sto pięćdziesiąt tysięcy, sto trzydzieści cztery tysiące pięćset, sto czterdzieści jeden tysięcy czterysta siedemdziesiąt pięć, sto czterdzieści pięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt dwa.
sto czterdzieści jeden tysięcy czterysta siedemdziesiąt pięć. To prawidłowa odpowiedź. siedemset pięćdziesiąt tysięcy dinarów trafia na konto pana Symeona i teraz ma trzy miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy dinarów. Czas na ostatnie pytanie w tej rundzie. W którym wieku zbudowano pałac w Trzebicku? Wybieram Witolda. Panie Witoldzie, oto cztery warianty. Dwudziestym, osiemnastym, dwudziesty pierwszy, szesnasty.
Osiemnastym.
To prawidłowa odpowiedź. siedemset pięćdziesiąt tysięcy dinarów trafia na konto pana Witolda i teraz ma trzy miliony dinarów. Wyczerpaliśmy wszystkie pytania przewidziane do rundy trzeciej. Oto stan konta. Felicja ma dwa miliony siedemset pięćdziesiąt tysięcy, Witold trzy miliony, a Symeon trzy miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy dinarów. Wylosuję teraz zawodnika, który odpadnie z gry z wyjątkiem Symeona, który po raz drugi jest finansowym liderem. Pan Witold został wyeliminowany z gry. Pan Witold miał trzy miliony dinarów, więc dwoje z graczy otrzymujecie po półtora miliona dinarów. Za chwilę Symeon i Felicja będą walczyć o finał i jeden z graczy będzie miał szansę zagrać o ćwierć miliarda dinarów. Koniec rundy trzeciej, za chwilę runda czwarta. W czwartej rundzie mamy podobną ilość pytań i nie oznacza to, że wszystkie zostaną zadane. Jeżeli któryś z graczy się pomyli i odpuści nas, wtedy wcześniej przejdziemy do finału i jeden z graczy będzie miał szansę zagrać o ćwierć miliarda dinarów. Oto stan konta. Felicja ma cztery miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy, a Symeon cztery miliony siedemset pięćdziesiąt tysięcy dinarów. Symeon jest finansowym liderem, więc on odpowiada na pierwsze pytanie w tej rundzie i mamy jedno aktywne pole.
Jak nazywa się zespół disco polowy, który wylansował utwór Ciało do ciała? Możesz wybrać Felicję lub sam siebie. Wybieram Felicję. Pani Felicjo, oto pięć wariantów. Topless, Milano, Boys, Domino, Amadeo.
Topless.
To prawidłowa odpowiedź. Milion dinarów trafia na konto pani Felicji i teraz ma pięć milionów dwieście pięćdziesiąt tysięcy dinarów. Teraz czytam następne pytanie i mamy dwa aktywne pola. Nikotyna działa toksycznie na układ. Możesz wybrać Symeona lub sam siebie.
Wybieram siebie.
Pani Felicjo, oto pięć wariantów. Żylakowy, mózgowy, krwionośny, nerwowy, oddechowy.
Żylakowy.
Niestety nie, nerwowy. Pani Felicjo, to co uzbierałaś do tej pory, pięć milionów dwieście pięćdziesiąt tysięcy dinarów wędrują na konto pana Symeona i teraz ma dziesięć milionów dinarów. Pani Felicjo, gramy w rosyjską ruletkę. Pani Felicja została wyeliminowana z gry. Panie Symeonie, życzymy ci gratulacje za te cztery rundy, dziękuję. Po drugie, dziesięć milionów dinarów to są pańskie pieniądze, a wiadomość jest taka, że pan ma szansę zagrać o ćwierć miliarda dinarów. Gratulacje. Koniec rundy czwartej, za chwilę finał. Rozpoczynamy rundę finałową. Panie Symeonie, zapraszam do mnie.
Panie Symeonie, dziesięć milionów dinarów to kwota, którą uzyskałeś przez cztery rundy. Panie Symeonie, teraz szansa na ćwierć miliarda dinarów. Aby wygrać te pieniądze, musi pan przejść przez trzy rundy. Każda runda trwa minutę i w tych rundach musi pan poprawnie odpowiedzieć na sześć pytań z trzema wariantami odpowiedzi. Jeśli to się uda, wygrasz określoną sumę w trzech rundach, za pierwszą dwanaście i pół miliona, za drugą sześćdziesiąt dwa i pół miliona, za trzecią ćwierć miliarda dinarów. Oczywiście nie jest łatwo wygrywać wielkie pieniądze, więc co dziesięć sekund będzie się otwierała jedna zapadnia. Tak więc jeżeli pan nie zdąży, to zamiast pożegnać się z nami, będziesz mógł złożyć pozdrowienie dla nas. Panie Symeonie, wiadomość jest taka, że to, co wygrałeś w czterech rundach dziesięć milionów dinarów, to jest kwota gwarantowana, tego pana nie traci. Czy jesteś gotów na finał? Tak. Proszę bardzo, rozpoczynamy rundę pierwszą finału. Gramy o dwanaście i pół miliona dinarów, czyli pięć tysięcy złotych. Odliczanie czasu zaczniemy, kiedy skończę czytać pierwsze pytanie. Z jakiej grupy chemicznej należy tul? Lantanowce, chromowce, litowce. Lantanowce. Tak, w którym roku odbyło się pierwsze referendum w Białorusi? dwa tysiące czwarty, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Tak, co to jest podział struktury skał marmurowych, który wszystkie minerały w skale są wykrystalizowane? Podział jawnokrystaliczny, podział pełnokrystaliczny, podział niekrystaliczny. Pas. Jak nazywa się waluta Papui Nowej Gwinei? Mina, euro, rubel. Mina. Dobrze, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku Gabriela Zapolska napisała nowelę Jeden dzień z życia Rózy. Tak, czy zygota jest diploidalna? Nie, nie wiem, tak. Tak. Dobrze, zol w wyniku koagulacji powstaje? Beton, żel, ciecz. Żel. Jest. dwanaście i pół miliona dinarów należy do ciebie, panie Symeonie. Panie Symeonie, dwanaście i pół miliona dinarów trafia na twoje konto i teraz masz dwadzieścia dwa i pół miliona dinarów, czyli dziewięć tysięcy złotych. Panie Symeonie, teraz czas na rundę drugą. W tej rundzie jest do wygrania aż sześćdziesiąt dwa i pół miliona dinarów. Zasady są podobne jak w rundzie pierwszej, ale pytania są inne. Jeśli podejmiesz ryzyko i się uda, zdobędziesz sześćdziesiąt dwa i pół miliona dinarów, albo możesz wycofać się z gry, zabierając wygrane w pierwszej rundzie finałowej oraz w czterech zwykłych rundach. Czy jesteś gotów na rundę drugą finału? Mógłbym, ale wycofuję się z gry. Dlaczego?
Bo to moja decyzja, bo nie chcę narazić na utratę pięć tysięcy złotych i dodatkowe cztery tysiące złotych za te cztery rundy. Czy jesteś pewien? Tak, to moja ostateczna decyzja. Panie Symeonie, po pierwsze dobre podejmowałeś decyzję, jeżeli chodzi o ryzyko oraz po drugie, wygrałeś dwadzieścia dwa i pół miliona dinarów jako wygrana, które uzyskałeś przez pierwszą rundę finałową oraz w czterech zwykłych rundach. Życzymy Ci powodzenia, panie Symeonie. Pan Symeon, dzięki odwagi, pamięci i inteligencji wygrał dwadzieścia dwa i pół miliona dinarów. A czy inni zawodnicy zdobędą ćwierć miliarda dinarów, dowiemy się w następnych odcinkach. Jeżeli Państwo chcą bawić się z nami w rosyjską ruletkę, zapraszamy. Wyślijcie S M S pod numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt siedem w treści wpisując rosyjska ruletka lub audiotele pod numerem zero trzysta sto trzydzieści jeden pięćdziesiąt. Do zobaczenia.